Pleców paru maniek, znowu wylewa łzy, znowu wygrane moich ludzi, zawsze ustawią wynik. Stul pysk i zamknij się, Marian. Chcesz piwo, to schylaj się nisko. Pry, zły czas, więc Majka trzymaj blisko. Choć Bóg nade mną, choć problemów mam tu milion. Stul pysk i zamknij się, Marian. Chcesz piwo, to schylaj się nisko. Pry, zły czas, więc Majka trzymaj blisko.
Jak to jest przykre.
Choć Bóg nade mną, choć problemów mam tu milion.
Przykręć.
Moi żołnierze wpierdalają mu na froncie.
Rozbił szafę, babciu, sorry, muszę rozbić
Mam
Zostaw,
szafę.
wodę w
przestań.
Bo widzowie każą.
salonie, zarobek wagi cyfrowej, o!
Nie słuchaj się widzów.
Walki jak cygan z
Dobrze.
Przycisz, bo nie dostaniesz nic.
familią, Peaky Blinders. Więc nie przeklniesz
Przykręcę.
Przyciszaj.
skarby jak więc olać lepiej pierdolić Mariana.
A mogę sobie od czasu do czasu walnąć szafę, ona nie pęknie?
Nie wolno, pęknie.
Nie pęknie.
Pęknie i co byś ty zrobił wtedy?
Nie pojedynczo, a wszyscy naraz. Jebać Mariana. Nie pojedynczo, a wszyscy naraz.
Dlaczego nie grasz ty na tym, tylko tam włączyłeś i bez przerwy jedno i to samo?
Jebać Mariana. Nie pojedynczo, a wszyscy naraz.
Bo ja lubię tego słuchać.
Jebać Mariana. Nie pojedynczo, a wszyscy kurwa naraz.
Jebać Mariana, no wiesz co?
Nie, nie lubię tak.
No, wyłącz to. I po cichu. Proszę cię po cichu.
A słuchasz tego? Za wszystkie krzywdy sam przeproszę, Mańka.
Dziadka boli serce. Jak umrze, będziesz go miał na sumieniu.
No to nie.
Będzie cię w nocy straszył, co dzień.
No to już przykręciłem.
Przykręć, bo to nie są żarty.
Przykręciłem.
Wiesz, że babcia też straszy?
I co, okej, nie 25 i co? Ile?
Żebyś nie powiększył tylko głosu, rozumiesz?
A będziesz na kanale premiera? A powiedz, czy ustawiamy na którą? Czy jak będzie 30, to ile? 40? Nie ustawiamy obrazu, nie, także chwilę, chwilę.